Gościem portalu pomniksmolensk.pl jest pani profesor Krystyna Pawłowicz. Jesteśmy po niezwykle emocjonującym, fantastycznym spotkaniu w Bydgoszczy. Pani profesor, ja każdy wywiad zaczynam od pytania, co pani pomyślała, jak pani się dowiedziała o tym, co stało się 10 kwietnia 2010 roku?
No wie pan, ja pamiętam tylko, że bardzo płakałam i właściwie można powiedzieć, że w pewien sposób zawalił mi się świat pod nogami i jakby nie mogłam uwierzyć i właściwie takie łkanie to zostaje w człowieku, To jest do dziś dnia, ja się z tym nie pogodziłam. Uważam, że wszystko to było bardzo podejrzane i moje to takie przeczucie czy intuicje umacniają wyniki prac zespołu pana Antoniego Macierewicza. Także ja cały czas mogę powiedzieć, że ja się z tym nie oswoiłam, ja tego nie przyjmuję do wiadomości.
Mhm. Na spotkaniu padło bardzo wiele negatywnych stwierdzeń na temat Unii Europejskiej. I jak teraz wyjaśnić taki dylemat, że Polska jest w tej Unii, Polacy mówią, że w tej Unii trzeba być, no bo jesteśmy w Europie. Co robić w takim razie, żeby to zmienić?
No, nie da się tego tak po prostu zmienić, dlatego że Polska zawarła traktat z innymi państwami i obowiązuje tu prawo międzynarodowe, że traktaty trzeba jakby wypełniać albo wystąpić z organizacji, w której się na podstawie tych traktatów jest. Natomiast Polska ma tutaj ograniczone bardzo możliwości, dlatego że w efekcie akcesji Polski do Unii Europejskiej Polska przekazała swoje kompetencje do innych państw, wyzbyła się, przystosowała struktury państwa polskiego właśnie do wymogów unijnych i nawet takie zanegowanie w którymś momencie nie sprawi, że my z dnia na dzień możemy wystąpić z Unii Europejskiej, dlatego że oni po prostu wykonują nad nami władzę, którą sami oddaliśmy. I gdybyśmy z dnia na dzień chcieli tę władzę odebrać, spotkałyby nas wszystkie szykany, zwłaszcza finansowe, a nie wiadomo czy nie militarne, bo głowy też do końca nie dam, jakieś policje tutaj takie unijne, które by po prostu zaprowadziły porządek na przykład pod hasłem naruszenia praw osób homoseksualnych. Na przykład można sobie pod taki właśnie głupi pretekst sprowadzić. Także Prawo i Sprawiedliwość akceptuje, ja nie jestem członkiem wprawdzie Prawa i Sprawiedliwości, ale akceptuję członkostwo Polski, chociaż nie Prawo i Sprawiedliwość wprowadzało do Unii Europejskiej, to często ludzie mylą się, a pan Miller. I tutaj właściwie jakby sprowadzają się zastrzeżenia, czyli zastrzeżenia działania Prawa i Sprawiedliwości do tego, żeby chociaż w tych warunkach, w jakich już funkcjonujemy, status Polski był lepszy, żeby traktowana była jako suwerenne państwo. Sprowadza się do protestowania przeciwko przekazywaniu kolejnych kompetencji państwa polskiego i to możemy robić. Natomiast jak Prawo i Sprawiedliwość przejmie, mam nadzieję, władzę i uda się, to też nie można oczekiwać radykalnego wystąpienia z dnia na dzień, bo to jest po prostu, nie jest to możliwe.
Mhm. A jak pani tłumaczy taki dylemat? Bo ja na przykład mam taki dylemat moralny. Platforma Obywatelska jest u władzy, jest to no pewnego rodzaju specyficzna partia, prawda? Wszyscy o tym wiemy, w specyficzny sposób pełni tą władzę. Jak wytłumaczyć poparcie części wysokich wysokich członków Kościoła, kleru, biskupów dla Platformy Obywatelskiej?
Tylko nie wiedzą. Tylko nie wiedzą, albo takimi, znaczy nie wiedzą, co oni robią, jakie są rzeczywiste programy i że tak naprawdę to jest antychrześcijańska partia. Wszystkie działania pokazują to. Zresztą pan premier wielokrotnie, nie wielokrotnie już powiedział to na początku drugiej kadencji, że przed księdzem klękać nie będzie i absolutnie wypowiedział walkę Kościołowi, nauce społecznej Kościoła, katolicyzmowi, wiernym. Ja staram się dzisiaj to przedstawić. Także z niewiedzy, ale być może część, tak jak wszyscy ludzie, z takich powodów tak zwanych estetycznych. Zawsze bardziej lubimy ludzi, którzy są zamożni, którzy mają różne możliwości, którzy wyjeżdżają, mają dobre ubrania i tak dalej. Więc podejrzewam, że część osób jakby no, kieruje się estetyką, a nie zrozumieniem problemu i jasnością co do zagrożeń.
Dzisiaj minister Nowak podał się do dymisji, a Donald Tusk powiedział: przyjąłem dymisję, minister Nowak zachował się honorowo.
Ja nie wiem w ogóle, czy pan minister Nowak wie, co to jest honor, tak? Ani w ogóle pan premier, czy wie, co to jest honor, bo w takiej sytuacji mówienie o honorze jest absolutnie nieadekwatne. No ja po prostu do ludzi Platformy nie odnoszę żadnego pojęcia honoru. To dotyczy ludzi rzeczywiście, do nich się tego słowa, to są ludzie, którzy nie mają właściwości bycia ludźmi honoru.
Mhm. I na koniec jeszcze parę słów o sobie, bo pani obraz w mediach jest taki, jaki jest. Wiadomo, media mainstreamu kreują jakiś swój własny obraz. Niech pani nam opowie trochę o swoich sportowych sukcesach z młodości.
Tak, no, moim takim ulubionym sportem to była lekkoatletyka. Uprawiałam lekkoatletykę, byłam w pierwszej setce sprinterek Polski. Biegałam z Szewińską, to znaczy raz na zawodach, pamiętam, w Brwinowie, ona wtedy w klubie w Brwinowie trenowała. I ja, ponieważ miałam najlepsze wyniki w moim klubie w RKS Ursus, więc wystawione byliśmy, ja byłam w tych zawodach, biegałam. Oczywiście miałam gorszy od niej wynik, ale wtedy pamiętam, miałam jakieś około 12 z groszem, bardzo, bardzo, bardzo jeden z najlepszych wyników. Była właśnie dzieckiem byłam, więc to jest to. Ja zresztą uprawiałam lekkoatletykę nie tylko sprinty, ale również skakałam w dal. Miałam jako dziecko około 5 metrów, miałam wicemistrzostwo Mazowsza młodzików, czy to była młodziki jeszcze, młodzików w rzucie oszczepem i tak dalej, więc to jest, w sztafecie biegałam, więc bardzo to lubiłam, ale wraz ze skończeniem szkoły akurat umarł trener, który trenował mnie, ja mieszkałam w Ursusie, to za daleko było na Legię czy na Skrę, która była najbliżej i po prostu przestałam już sporty uprawiać, ale do dziś taka ruchliwość czy nadruchliwość mi została.
A jak to się stało, że pani porzuciła swoje zainteresowania artystyczne?
A skąd pan wie?
A ja wszystko wiem, bo ja się przygotowałem. Tu koleżanka Kazia mi pomogła dzisiaj.
Tak? Tak, no wie pan, no to pan wie, miałam na Akademię Sztuk Pięknych zdawać, bo rysowałam, bardzo lubię i czasami jeszcze mam ścianę w domu swoich rysunków i rzeczywiście, no pan jest dobrze przygotowany.
Bardzo dziękuję pani profesor, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję uprzejmie. I